Panie Józefie, towarzyszy Pan festiwalowi od samego początku. Może Pan się podzielić z nami jakimiś pierwszymi wspomnieniami sprzed 7 lat? Jak to było podczas pierwszego otwarcia festiwalu?
To była wielka niewiadoma i otwieraliśmy go z Andrzejem Wajdą i właściwie słowa otwarcia były trochę dłuższe, dlatego że Wajda wspominał stosunek widzów i prasy do ziemi obiecanej, a ja wspominałem miejsce, w którym to było. To nie było w kinie Muranów, tylko na Elektoralnej, tam gdzie jest Dom Kultury, a gdzie kiedyś był przed wojną Szpital Świętego Ducha, który płonął we wrześniu 1939 roku i ja brałem udział w gaszeniu go. Więc to miejsce, czułem, że jak o tym mówię, to takie mrówki przechodzą ludziom po plecach. To jest niezwykłe to miejsce. Teraz jesteśmy tu w kinie Muranów, które jest bardzo blisko dawnego getta i tego rogu ulicy Leszno, teraz Solidarności, gdzie było kino przy kinie, między innymi kino Riviera. I tu obok, prawie na tym samym miejscu było kino Fama, nikt o tym nie wie, gdzie były filmy w jidysz wyświetlane. Moim zdaniem marne filmy, bo za grosze robione, ale miały ogromne powodzenie, bo były takie sentymentalne wśród tej publiczności. Ale o czym innym trzeba powiedzieć, że ten festiwal bardzo się rozwinął, stał się popularny i to, co jest najbardziej uderzające, to, że dużo młodzieży przychodzi na te filmy i po prostu interesuje ich to. Myślę, że nie tylko jako egzotyka, tylko także jako świat, który odszedł i który wciąż puka do drzwi, bo to nie jest tak, że odszedł, skoro są te filmy i wspomina się te rzeczy i wciąż ten problem jest, dzięki antysemitom, <laughs> prawda? Mamy ten problem. Także wciąż to jest żywe i to, co tu się dzieje, jest bardzo pocieszające, bardzo krzepiące, lepiej powiedzieć.
Można powiedzieć, że nie tylko wtedy, przed wojną, ta dzielnica jednak tym filmem rozbrzmiewała, ale także teraz, w dni festiwalu. To jest właśnie bardzo pocieszające i radosne, optymistyczne, że rzeczywiście tak dużo ludzi przychodzi na te Żydowskie filmy.
No tak, ale powiedziałbym, że to jest jednak nieporównywalne, bo to jest tylko wtedy było życie, a dzisiaj jest uczestnictwo w wydarzeniu kulturalnym, ale chodzi o to, że to wydarzenie kulturalne bardzo wiele osób interesuje, poświęcają swój czas i są tutaj. No jeszcze muszę powiedzieć, że po 7 latach dzisiaj znowu otwierałem ten festiwal, znowu z Andrzejem Wajdą.
A jak to było w poprzednich latach? Czy to się nie zdarzało się tak, że panowie mogli razem otwierać ten festiwal?
No różnie, Wajda zajęty pobieraniem Oscarów i tak dalej, więc nie zawsze mógł. Na ogół z Januszem Morgensternem otwieraliśmy to. Ale dzisiaj właśnie po 7 latach znowu z Andrzejem Wajdą, na którego debiucie pokolenie, na pokazie debiutanckim tego pokolenia ja byłem przed 50 kilku lat.
A jak pan ocenia, co jeszcze, oprócz tego, że inne miejsce, że Muranów, co jeszcze się tutaj zmieniło w tym festiwalu?
Myślę, że śmielsze są filmy. Śmielsze to znaczy nie poświęcone tylko martyrologii, sentymentowi, ale także problematyce psychologicznej, ujętej czasem buntowniczo. No zobaczymy właśnie, jak wypadną nagrody. Jurorów znam mniej więcej, towarzysko znam większość tych.
A czy widział pan już jakieś filmy?
Nie, ja nie widziałem, tylko, ale wiem o nich, czytałem, ale nic nie widziałem. Kilka filmów na pewno zobaczę. Jestem człowiekiem zajętym jednak.
Domyślam się.
<laughs> Tak, tak, nie tylko pracą, ale także rodzinnymi sprawami. Tak.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
Z Józefem Henem, wieloletnim patronem festiwalu Żydowskie Motywy, rozmawiała Małgorzata Sobolewska.